Siema, to ja Marciniak na kwarantannie. Łukasz Widz, Karolczak, Zając, Weku, Flow i Kranek, Puszek, Petro Metro, dziękuję za subskrypcję. Zagramy sobie dzisiaj w liguśkę, T F T, chuj wie w co jeszcze, może Asasyna zaczniemy, co? O, pokczemp. <clears throat> Kurwa. Powiem wam, ciężkie to życie na covidzie. Psycha siada. Chciałem dzisiaj iść do sklepu, a tu się okazuje, że do dwunastej tylko seniorów sześćdziesiąt pięć plus obsługują. No ja pierdolę. Dobra, wpierdalamy się. Na nieco dobrej energii. Na bocie.
All the world on one arrow.
O kurwa, ale agresor. Ale jest imba. No i co? Frikilek dla Veigara. I summonerki wyjebali. Co za... Klauny. Zabij mnie, kurwa. Boże, ale nudy. My musimy czekać, kurwa, na mojego A D carry. Chciałbym mieć już szesnasty level i itemki. Czemu nie ma trybu, w którym masz już szesnasty level i itemki? Tylko musisz grać te czterdzieści minut z tymi spierdolinami. Ja pierdolę, ale mnie schwytał. Przewidział to, że będę szedł do góry. W P, W P tu jest napisane.
Wardo inteligencja, my to Wardo inteligencja, my to Wardo inteligencja.
Ja pierdolę, ale że mnie tak schwytał.
My to Wardo inteligencja, kontrolów kupowanie, mądre wardowanie, wingierka, honorki i neksik, wingierka znów było tak łatwo, a czemu to proste?
No nic. Double kill dla Kane'a.
Widzę pinki dodatkowe romiki, sweet pusze i pusze na wszystkich lane'ach, Herald inhiby w kawałkach, robimy ten teamfight i Nexus niszczymy.
Oj.
Dobrze wychowani, bo enemy nie jest to G G.
No bij to, kurwa! Bo szóstkę potrzebuję, już mnie nie zobaczysz, kurwa, więcej. Pierdolę to. Chłop mi tam mnie pisze, jak ja mam czat zmutowany. Skontrowany zostałeś, gościu. Dobra. Nie ma mnie już. A, pierwsza strzała. O kurwa. Dobra.
O kurwa, ma szybki recall, jeszcze triumfa dostał. No nic. Trzeba bardziej poczekać. Dobra, panowie, dojazd Lee Sina tutaj. Dobra, mamy go. Dawaj, Kayn. Dobra, tu walimy kruka. No i co? No jest. No i Z się dał tak zbejtować, jak młody, nie? No i oddaję free killa dla Kassadina. Tylko po to, żeby sobie wziąć dla Aszki. Ja pierdolę. Co ci ludzie mają w głowie, nie? Wystarczy trochę pomyśleć. Dobra, dawaj, dojeżdżaj tę kurwę. Proszę bardzo. Nie ma cię, chłopie, na Lee Sinie. Nie zadzieraj z nami. Kurwa, co jest? No. Jest, no bo ma farta, no. Farta ma. Tam Kassadina. O kurwa. Co tam się dzieje? Dobra, puszczam erkę. <laughs> Ja pierdolę. Ale to było łatwe do przewidzenia, gdzie on flesznie, nie? Dojeżdżamy go, panowie. Dojazd, dojazd. Nie no, Kayn, co ty sobie jajka robisz? Nie no. Widzieliście, jak przewidziałem, widzowie? Pokczampy! Ktoś musi wejść. Jakiś engage. Kassadin, no nie zostawiaj swojego samego. Nie no, co tu się dzieje, nie? Ale jaja. I co, ja też? Nie no, co jest? Ja cię nie mogę! <laughs> Ale kurwy. Dobra. Kassadin wstaje i robimy i engage'a na nich. Wchodzimy zaraz, panowie. Szykujcie się. Teraz! Nie no, na Kajsę poleciało. No co jest, no? Trafią strzały, a nikt nie followuje. Pierdolę takie coś. Kassadin se stoi, zobaczcie, nie? Może się dobrze bawi.
Oby. Dobra, dobra, jak to zrobić, żeby go zabić, a się nie wyjebać? No nie uda się to. Jest zbyt tanki. Mam ochotę się trochę ponapierdalać. Na multiplayer online battle arenie. Arenie do walki. Jeszcze na wielu graczy. I jeszcze przez sieć. Kurwa, co za połączenie. To nie mogło nie wypalić przecież. No na przykład C S to tylko strzelanka dla debili.
Marcinku, poproszę Rakan mid.
O i tyle. Wszystko, co można powiedzieć o tym gatunku. Ja pierdolę. No gównem jest ten esport prowadzony, przecież tego się nie da oglądać. W sensie da się to oglądać, no. Ale rozumiecie, kurwa. Kiedyś ligi regionalne sprowadzają gracza nie do kogoś takiego, wiecie, że o, to jest gracz. Kurwa, jak patrzysz teraz na gracza z Ultraligi, to jest chłop jest w gorszym stanie emocjonalnym, finansowym i w większej piździe życiowej niż kasjer w Biedronce. I jeszcze jest duża szansa, że grasz od niego lepiej.
No ta, ta.
Żeby powiedzieli nie, nie.
Prawda, system ligowy jest do cipy. Jankos przegra w lecu? E tam chuj nudy.
O, no.
Jankos odpadnie z Worldsów z grupy PogChamp.
Nie no, akurat jak Polak przegra, to nieważne w jakim systemie i tak się cieszy człowiek. Ale coś w tym jest. Że bardziej.
Jak antypolak przejebie też lepiej.
No. Dobra, spierdalaj na mida.
Nie no ja...
Ja jedę Singedem na topa.
Dobra.
<laughs> Pokażę ci, jak się kurwa ora Jaxa na Singedzie.
Dobra. No to karciarz się wpierdala. Tu już kurwa stój.
No stój. A po co?
Kripki puszować.
Myślisz? No dobra. No ja pierdolę, chujowy był ten twój pomysł. Dostałem tu shota.
<laughs> No bo jak nie umiesz, to kurwa się...
Jak nie umiesz, kurwa. Ciekawe, że ja nie umiesz.
No nie umiesz kurwa.
Ciekawe.
Nie wiem kurwa, no raz tak Singeda zobaczyłem na topie i mi się przyjęło.
Ja pierdolę, straciłem kanona.
Ja pierdolę, już nic nie mogę na midzie zrobić kurwa, bo Z jest
Ja już nic nigdy nie mogę będę zrobić mu.
Z jest O P kurwa.
No i nie ma kanona, byczku. Oj, nie ma kanona i agresja się odpaliła. Typowe, kurwa. A bot się już... Aha, dżungler się wyjebał.
No ta.
To jak to się frizuje, kurwa, jak on miał tam chuj klipów zestakowanych? No ja pierdolę, no! Już mi się nie chce grać, kurwa.
Widzisz, tak się gra, kurwa, właśnie Singedem.
Tak się kurwa gra, że jebany chłop co zaczyna reda, jakimś cudem powinien być na topie i go kurwa zmusić do T P K, tylko on poszedł na bota i się wyjebał. Tu lecą znaki zapytania, kurwa. Co się stało? Gdzie, gdzie był błąd? Co poszło nie tak? Że chłop z reda zaczął i skończył na bocie się wypierdalając. Ja jeszcze nie wziął ani jednego kraba.
Właśnie kraba robił i do niego zeszli wszyscy.
A, zszedł se kurwa na kraba na bocie, po redzie.
<laughs> No.
Zajebiste. To widzę, że chłopak jest tak z tych nie najbystrzejszych.
Karim ci jedzie. <clears throat>
Spoko. Wiesz czemu mój kurwa ten tu nie jedzie?
Spoko. <laughs>
Dobra, poddajmy to. Aha, on sobie Negatrona złożył na pierwszy item, a ja się dziwię, czemu ja mu obrażeń nie robię. Not like we saw him from here. Not nie, to on pisze! Not like we saw him from here. Not like kurwa Jax miał sto H P i byłeś kurwa sto metrów bliżej stąd niż stąd Hecarim, kurwa. Ja pierdolę, już mi się grać odechciało. Chłop bez niczego, flesza wyjebał, wszystko wyjebał, kurwa. Nie no, co on odpierdala, wracaj tu, kurwo jebana.
Ty Karima masz.
Dawaj, dawaj. Gdzie jest kurwa ten Kha'Zix?
To... <laughs> No, za tobą.
A, za mną był, dobra. <laughs> Whatever. <laughs> Pinguj tę kurwę, bo to mu się zrobi przykro i przestanie grać. Śmieć jebany.
Erkę.
Dawaj, kurwa, co jest? Ja nie mam erki, wiesz? Dawaj tę kurwę, ja go gazuję. O, niedobrze. <laughs> Pa, Hecarim już czekał, kurwa.
<laughs> No.
Ty, a jak to jest w ogóle, że Jax posiadający Negatrona i Daggera mnie one-shotuje? To coś, coś mi tu kurwi niesprawiedliwością.
<laughs> Nie wiem, mój tak nie działa nigdy.
<laughs> No właśnie.
<laughs> No.
Dawaj tu, kurwo jebana. Nie no, co on robi tym Jaxem, widzisz to? Dobra, ja widzę, że ja tu się muszę odpalić. No jest. Gdybym miał Ignite'a, to by spadł. Patrz, Kha'Zix, zobacz, zobacz. Dobra, obserwuję teraz.
Naciśnij sobie F trzy po prostu.
Dobra, co ty pierdolisz?
<laughs>
<laughs> Skurwysyn jebany. Nie przyjdzie na topa, mimo że Jax ma dwieście H P. <laughs> Pierdolony pies.
Oj!
Dobra, wykierwiś się.
Dobra, ale pomożesz, kurwa? Bo ja tutaj dwóch chłopów.
Pewnie.
No spele im rozjebałem, a ty kurwa nic nie zrobiłeś. No zabij ich.
No nie mam już jak, już Jax mnie dojeżdża.
Ha, to jest <laughs> sławny bolid na T F-ie, widzę Catalyst Tabi. Pod oro totalne.
<laughs>
Ale że co jest? A mam go, mam go, dawaj, dawaj, stunik.
No jaki stunik?
No stunuj kurwa, gdzie jest karta żółta? Nie no, co ty robisz? Gdzie były karty na Zileana?
No skończyły mi się, kurwa.
Dobra. Ale co ci się skończyły, kurwa? Rzuciłeś w Zeda karty.
<laughs> Nie wyciągłem ostatecznie i mi cooldown wszedł. <laughs>
<laughs> Nawet nie o tym mówię, ale chuj to.
Mi turę podjebie inaczej.
Nie no ja kurwa, no chuć.
Cześć Marcinku.
To jak chuć.
No chuć już kurwa. Dobra, ja go sam zabijam, don't worry. No kurwa, no musi mieć flesza, weź mu stepuj na pizdę. Tankuję turet. Dobra, dobra. Teraz tylko nie paść, nie paść, nie paść.
Hecarim tu jest i Z już idzie. Ty, a balon coś, jakiś, jakiś gówno odpierdala, pa.
Zajebista akcja. Ty, ale Avalon!
Z idzie tu gdzieś.
Dobra, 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 spierdalamy, spierdalajcie.
Nie. Dobra, puszuj to.
Grounded, nie ruszysz się. Dobra, co, chyba się trzeba wpierdolić, co? Na pełnej piździe.
No.
To dawaj.
O kurwa, no to się...
Dawaj tego zielarza rozjebańca.
On mnie już tam nie będzie.
Panowie, ja chcę widzieć wasze kurwa te. Ty, a gdzie wy jesteście? Czemu oni fleszują przez ścianę?
No, Hecarim nas dojechał trochę.
Aha, okej. To nieźle, że ja tutaj się poświęciłem. No trudno. <laughs> Czasem trzeba. Nie wiem, no taki demek del tu robię, że to jest chuj, nie? Nie no, Luki, ty nic kurwa nie robisz.
Nie no. Co ty gadasz, kurwa?
No nic nie robisz, zero masz D M G.
Bo itemów nie mam.
<laughs> Nikt tu nic nie robi, bo oni mają Magic Resista od chuja.
<laughs>
Nie mogłeś wybrać Ademida?
Nie mogłem.
Miałeś ostatniego pika.
Niebiesko na bani Xayoo na midzie jest jebany.
Nie no, pikowałem razem z tobą. Kończymy grę wyjebaną.
Dobra, idę wyjebać szluga przed balkon.
Ta pewnie. Wyjeb komuś na balkon.
Nie no, żartuję, do popielniczki dałem, spokojnie. Ja nie jestem taki drań.
<laughs>
Trzeba to naprawić, kurwa. Żeby było lepiej.
Okej.
A, że to W G na mnie trafiło, to ja poproszę znaki zapytania, kurwa. Na tym czacie.
Dobra, widzę, że tutaj wierzycie, że ja zestealuję Barona, to mi się podoba.
Ja zestyluję go.
No ja już tam pędzę.
Ja patrz co robię na tą kurwę. Dobra, jest.
No nic, no trudno. Chcę pokazać klasę.
Wiesz co, powiem ci. To jest totalnie O P, kurwa. Dawaj, teraz. Pół.
Aj, prawie.
Nie wiesz co? Powiem ci, to jest totalnie O P na Singeda, bo ja jedyne czym mogę to zbić, to jest kurwa fling.
O kurwa. Zostaw mnie.
Próbowałem wszystkiego.
Nie no.
Zatruć go kurwa, to zrobić, nic nie dało rady kurwa.
Tak jest O P.
Itemy, Void Staffa nie ma tą syndrą. Nie wiem no, jakbyś się nie starał i nie dawał się wszystkiego, to nie ma opcji wygrać gierki, no. Zawsze się trafi jakaś kurwa. No co, ale liczy się dobra zabawa.
<laughs> To było do wygrania.
To było do wygrania, tylko gdybyśmy Syndry nie mieli na bocie. Tylko jakiegoś full herosa. No nie da się wszystkiego wygrać, nie? Ale musimy tak dalej grać, Luki. Żeby zwiększyć naszą procentową szansę. Dzięki temu będziemy mieli pięćdziesiąt jeden procent win ratio i będziemy climbować.
No pewnie.
To moja ulubiona gra, nie wiem jak u ciebie, ale to jest na pewno report dla Avalona.
No jasne.
O, W P dla mnie. Thanks, man. Ale tu reporcik, no nie mogę się odwdzięczyć, niestety.
<laughs> Dobra, ja muszę iść z na pięć minut.
Co? Jak tam moi koledzy streamerzy sobie radzą na Lidze Legend? Uuu, po dwa koła. Kiedyś było lepiej.
Marcinku, poczekaj na Lukiego.
Koledzy? No z branży, z branży, wiesz o co chodzi. Nie, że prywatnie. Tak się mówi. No ale widzicie, no nie popłaca, kurwa. Nie popłaca. Tu bez kamerki, spoceństwo, chęć wbicia wyższej dywizji, a tutaj dobra zabawa jest. Gdzie ostatecznie zawsze dobra zabawa wygrywa. Dobra. Chyba pora na grę na tryhardzie, co widzowie? Wielki tryhard na Lidze Legend. Ciężkie staranie się po to, aby wygrać rozgrywkę w nic nieznaczącej solo kolejce. Co wy na to?
Nie no, trzeba chyba rak rakanem nam idzie zajebać. Nervarien wywiad. Poglądajmy Nervariena w tym czasie.
Zastanawiałem się, co ja chcę robić w życiu.
Jakie pytanie was interesuje? Dlaczego wybrałeś akurat League of Legends? O, to ciekawe.
Dlaczego League of Legends? Co ci się podobało tej, w tej formie z Doty?
Jestem pojebanym psychopatą i
Mm, znaczy, Dota była fajną gierką, ale no, tam
Mm?
masochistą.
były ograniczenia, bo to było na silniku po prostu e, Warcrafta.
Tak. Ja w Warcrafta trójkę w ogóle grałem przez długie lata, długie lata.
Ja na szczęście nie jestem streamerem Ligi Legend. Pluję na tę grę i pluję na firmę wydającą tę grę. Gram w nią po to, żeby dobry influence przekazać wam, że ta gra to jebane ścierwo.
Czym grasz na midzie?
I im szybciej,
Marcin, zrajdujesz moją koleżankę z burdelu?
im szybciej przestaniecie w to grać, tym lepiej.
Mogę tryndę zbanować, czy grasz tym?
Nie, ra rakanem gram.
<clears throat> Dobra.
Dobra, dzięki.
Cześć Marcinku, próbowałeś kiedyś zjeść własną spermę?
Tak.
Pytam tak z czystej ciekawości, bo według moich doznać jest pyszna.
Jest pyszna, to prawda. A nie. Moja sperma jest pyszna według twoich doznań? To coś chyba nie jest pamiętane po mojej stronie.
Mówiłem, że Luki będzie trollował.
Ale co, no ma jeden trzy, ale się stara. Starasz się, Luki?
No.
No widzicie?
Kurwa, co tu Yasuo robi?
No kurwa, co tu robi Yasuo? Co tu robi kanon niedobity? Idę tam, kurwa, napierdalamy go. No zapraszam, zapraszam. Dobra, ja już idę tego dive'a opanować. Opanujemy sytuację zaraz, spokojnie, panowie.
Kurwa. Dobra, Erkę zara.
Nie no, czemu nie mnie blokujesz, kurwa, od tego, od ciosów Grabesa?
Byłem skupiony na czymś innym, kurwa.
Okej. <clears throat> To wybacz. <laughs>
<laughs> No, Erkę wciskałem jak pojebany.
Nie no, powiem ci, rozpierdalamy ich jak chuj. No co jest, kurwa, no? Dlaczego on idzie, kurwa, i nagle przestaje iść, mimo że dalej mnie nie widział, no? Co to, kurwa, jest, no? Nie wiem, no oni mają taki movement, te chłopy. <laughs> Zaraz się popłaczy, no.
Procent widzów tego kanału chciałoby już fruwać za aniołkami, ale szkoda im zostawiać mamę.
Może tak być.
Nie no, czemu się beze mnie bijecie? Przecież to bez sensu. Kto zingage'ował, kurwa?
No generalnie to ja już spierdalałem. Ja chciałem zdisengage'ować. I w sumie się udało, trzech zatrzymałem, tylko Jarvan się wjebał niepotrzebnie. I potem, kurwa, wiesz co się stało. Oni mają creepy czy nie?
A, czaję.
No to przynajmniej nie skończą gierki. Jak creepów nie mają, ale skończą. No i tak chyba skończą.
Raczej to.
Może Grabez za mną pójdzie. Kurwa, to on taki szybki. On ma red buffa.
Jezu.
Aktualne dane procentowe, dziewięćdziesiąt pięć procent chce ligę i dziewięćdziesiąt procent nie chce Song Request.
Ezreal bez flash. No nic.
Aha!
No trudno.
No trudno, wiesz o co chodzi. Czasem tak bywa. Ale ważne, że się dobrze bawiliśmy, Patryk.
No pewnie.
No, Peweks.
Yeah, yeah. Red pills, bubblegum, ja cię mam, pills, pills now. Ona mówi mi, że jesteś jak bubblegum. Ona chce red pills, black, blue.